A więc ciekawa sprawa, bo sygnał na spadki, który tak naprawdę to jest jeden z takich moich lepszych wskaźników, który miałem go używać, aczkolwiek przez półtorej roku się nie świecił, więc w ogóle go nie pokazywałem. Teraz się zaświecił sobie parę dni temu, tak? Tak samo jak to było tutaj, tutaj było akurat na longa i generalnie to, tak jak mówię, jest jeden z lepszych wskaźników, tutaj było na long, short, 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 tu jakby przewidywał mniej więcej każde jakby górki, tak? Mówię, podkreślam mniej więcej, bo czasem jeszcze rośliśmy na przykład tam, nie wiem, tutaj, tak? Na przykład o jakieś kolejne tam dwadzieścia pięć nawet procent, żeby potem w kolejnych dniach sobie spaść. Także dzisiaj ogólnie przeanalizujemy sobie właśnie ten sygnał i czy co, czy już się pakować w shorta, o co chodzi, czy zaraz rynek runie, jak do tego podejść, tak? Także dzisiaj chciałbym wam w tym filmie o tym powiedzieć, bo no tak jak mówię, tak, jest to jeden z takich silniejszych, lepszych wskaźników i po prostu chcę wam to wszystko wytłumaczyć. Jak tu jeszcze was nie ma na mojej grupie na Telegramie, to dołączcie koniecznie, jakby tutaj zawsze te informacje, jakieś, jakieś ostrzeżenia pojawiają się po prostu szybciej, no wiecie, po prostu napisanie wiadomości w parę sekund jest szybsze niż zrobienie całego filmu, zmontowanie go, zuploadowanie na YouTube'a, także to jest drugi link w opisie i koniecznie tu sobie dołączcie. Również tak, jak tego kanału jeszcze nie subskrybujecie, to polecam to zrobić w tej chwili. Ja tutaj skupiam się generalnie na takich bardziej analizach długoterminowych, ale też czasem robię właśnie do nich update'y, więc fajnie, żebyś po prostu był, był na czasie, tak, co tutaj się dzieje. I tak jeszcze na szybko, jak tutaj was jeszcze nie ma na naszym Discordzie, no to polecam. Mamy od tak naprawdę trzech miesięcy takiego tradera Dawida, który o, ostatnio tutaj robił swój pomiar skuteczności i ma prawie sto procent z trzydziestu trzech tradeów. I patrzcie po emotkach, ludzie go bardzo kochają. I teraz też jak przejdziemy sobie na zakładkę rezultaty V I P, no to widzicie, że tutaj ludzie, sugerując się właśnie Dawidkiem, to naprawdę bardzo dobre wyniki osiągają. Tutaj Space Lesson dużo procent, Miron tak samo, Miron, Patryk B czterysta procent, Mika, Bogdan Spawacz. Tak by polecam wam naprawdę, bo akurat to jego zakładka jest bardzo fajna. No i możecie tego V I P a za darmo kompletnie odebrać. Jedynym takim jakby wymogiem jest to, że musicie założyć sobie konto, to jest mojego linka na giełdzie Bybit. To jest moja jedyna współpraca na tym kanale. Wszystkie jakieś inne współprace projektowe odrzucam, bo po prostu nie chcę naganiać na jakieś coiny z dupy. A w Bybita, no i tak sam wierzę, sam z niego korzystam, realnie wierzę, że jest to dobra giełda z najniższymi prowizjami i po prostu ją bardzo lubię. Teraz też dla nowych osób jest bonus do trzydziestu tysięcy dolarów. Ale dobra, już przechodzimy sobie do sedna filmu. No więc generalnie zaświecił do nam się ten sygnał na strong short i to już było dosyć dawno temu, bo też wczoraj tak sobie przeglądałem te moje stare wskaźniki i też po czasie, tak, tutaj do tego doszedłem, ale on też zazwyczaj działa z, z opóźnieniem, więc nawet się nic nie stało. No nawet tak, widzicie, że on tutaj zaświecił się, jak byliśmy na sześćdziesięciu czterech tysiącach dolarów, tutaj się świeca dzienna zamknęła na tym poziomie i jesteśmy już wyżej, więc to tylko jakby bardziej na plus, tak? I już minęło od tego czasu jakby sześć dni i jesteśmy od trzynaście procent na plus w stosunku do jakby pojawienia się tego sygnału. No i teraz zanim przejdziemy do tego, co będę robił i w ogóle jak do tego podchodzę, to chcę wam pokazać jakby te wcześniejsze sygnały, żebyście jakoś mogli mieć jakiś punkt odniesienia, co nie? A więc generalnie są strong long i strong short, więc no pewnie rozumiecie, że strong short to, że short, a long to, że będzie rosło i do góry. Strong longi zazwyczaj działają bardzo fajnie. Widzicie, to jest tak zawsze gdzieś na jakichś lokalnych dołkach. O, tutaj na przykład był jakiś spadek jeszcze szybko w dzień później, ale generalnie widzicie, że zazwyczaj do tej ceny nie wracamy i jedziemy do góry, tak? Jeżeli chodzi o te strong shorty, to one są takie trochę tricky, bo na przykład tutaj, tak? Zamknęliśmy się tutaj poprzednio. Ostatni jakby ten strong short palił się dwudziestego pierwszego roku w kwietniu. Jeszcze poszliśmy sobie tutaj od tego sygnału o dobre tam szesnaście procent, żeby potem w kolejnych dniach sobie spaść o piętnaście procent. No jak to też liczać, to potem byśmy ogólnie spadli o pięćdziesiąt procent, co nie? Trzeba też oczywiście do tego jakby dorównać, na jakim w ogóle etapie rynku jesteśmy, tak? Tutaj był jakby kwiecień dwudziesty pierwszy rok. Aha, czyli on jakby zapowiadał ten taki większy spadek na tym roku trzecim. Wtedy mieliśmy ten podwójny szczyt, co nie? Czy, no też o tym mówię, tak? No bo jakby ten strong short pojawił się na przykład, nie wiem, w roku czwartym, no to możemy go sobie trzymać nawet bardzo długo, tak? No bo wiemy, że ten rok czwarty jest spadkowy. W tym roku trzecim, no to są te największe wzrosty zazwyczaj. Tutaj bym się bał go długo trzymać, co nie? Jakby, ale za chwilę o tym sobie pomówimy. Idźmy dalej. Tutaj się jeszcze działo. Strong long, znowu idzie na samym dole, było, można było sobie bardzo fajnie wejść w longa. Tutaj tak samo po tym dołku covidowym. I tutaj na przykład mieliśmy też strong shorta, który zaświecił się tutaj i co, a potem jeszcze poszliśmy w górę troszeczkę, dosłownie troszeczkę, no i generalnie to był bardzo dobry sygnał, bo on jakby przewidział, tak, w cudzysłowie nam ten krach covidowy. Idźmy dalej, strong short, tutaj już myśmy nie wzrośli, ale tutaj na przykład jeszcze się pojawił strong short, ale i tak od tej świecy zamknięcia sobie wzrośliśmy o kolejne szesnaście procent i dopiero potem poszliśmy jakoś w dół bardziej. Także generalnie tak, to co chcę przekazać wam, pokazując to, że to nie jest taki wskaźnik, że uuu, musimy już wejść w shorta i tam wiecie, all in całe depo, co nie? Bo jeszcze potrafimy sobie zazwyczaj pójść dosyć mocno nawet do tych trzydziestu procent w górę, co by nam dało powiedzmy do tych osiemdziesięciu czterech tysięcy aż dolarów, żeby potem w kolejnych to jest tak rozciągnięte w czasie, tak? To nie jest wskaźnik dla tych, że all in, dźwignia X dwadzieścia, lecimy, nie? Z tematem i jakby ledwo jak wejdziecie w dźwignię, to zaczynają się spadki, nie? Jakby to jest takie trochę rozłożone w czasie, ale jak widzicie, jakby ma on całkiem dobrą skuteczność, tak? I teraz pytanie, co ja w ogóle chcę z tym robić? No i pewnie ta odpowiedź was bardzo zawiedzie, ale no ja generalnie nic z tym nie chcę robić. W sensie wyrosłem już trochę, wiecie, z tego jakby takiego grania na dźwigni i tym bardziej jakby psychika mi nie pozwala tego, że jak wiem, jak tłumaczę wielokrotnie w filmach, że mamy przed sobą, tak, ten jakby największy rajd w górę od całej historii kryptowalut, gdzie to jakby się spina z tym osiemnastoletnim cyklem ekonomicznym, że tutaj będzie naprawdę, będzie, ja w to wierzę, że będziemy szli mega w górę i jakby wszystkie indeksy są na A T H nieruchomości i tak dalej, tak? Kryptowaluty zresztą też przed halvingiem pierwszy raz w historii i twierdzę, że na tym się nie skończy, no więc jakby generalnie nie chcę tego największego rajdu w historii jakby nawet shortować, nawet jak ten wskaźnik jakiś mi pali, bo i tak jakby to się ma nijak do mojej strategii, tak? Moja strategia jest, powtarzam, taka, że chcę sprzedać swoje kryptowaluty na spot w październiku gdzieś dwudziestego piątego roku, bo tutaj gdzieś zazwyczaj według cykliczności jest ta nasza górka, tak samo jak to było w dwudziestym pierwszym roku, tak samo jak to było w roku osiemnastym, tak samo też jak to było w roku dwa tysiące trzynastym. Tak zazwyczaj pod koniec, zawsze tak naprawdę, pod koniec tego trzeciego roku był jakby nasz szczyt, więc taka jest moja strategia, a to, że tam wskaźnik się zaświecił, okej, jakby będę jakby bardziej ostrożny, może jakby ten nowy kapitał, tak, który będzie mi teraz spływać do jakby U S D T, będę sobie przez jakiś czas akumulował i nie będę go jakby reinwestował od razu tam, nie wiem, w Ethereum, te moje, w moje jakieś główne coiny, tylko przez jakiś czas sobie go będę akumulował, żeby potem faktycznie jak te spadki być może, nie wiem, w ciągu tygodnia, dwóch tygodni, może trzech tygodni nadejdą, to sobie kupię po niższej cenie. No więc potraktujcie ten tutaj wskaźnik bardziej jako taką przestrogę, że słuchajcie, halo ziomek, od dłuższego czasu nie było żadnej dużej korekty, bo już wzrośliśmy prawie sto procent na Bitcoinie bez żadnej dużej korekty. Być może to jest czas na jakąś właśnie korektę. I teraz jak nawet spadniemy, tak, o te powiedzmy dwadzieścia, może nawet trzydzieści procent, to tak naprawdę nie będzie nic takiego mega, wiecie, złego, no bo i tak czy siak dobra będzie ta korekta dla dalszych jakby wzrostów. Wiecie, o co mi chodzi, że to będzie po prostu zdrowe, nawet jak spadnie, więc nawet bym chciał, żeby to nastało. A to, czy teraz to się pojawi ze względu na ten wskaźnik, no jest taka szansa, czy dopiero potem, no i tak czy siak to musi dać wam taką lekcję, że po prostu no nie grajcie na tych dużych dźwigniach, no bo ta korekta, nawet jak nie teraz, to ta korekta dwudziestoprocentowa, trzydziestoprocentowa, w końcu ona przyjdzie i was zmiecie z planszy. Tak więc jak Bitcoin będzie mógł spaść o te dwadzieścia do trzydzieści procent, to wasze altcoiny spadną o czterdzieści parę procent, pięćdziesiąt może, kto wie, i będziecie jakby płakać potem, a ominie was wtedy ten największy jakby cykl w historii wszystkiego. Tak tutaj do tego chcę po prostu podejść. Mówię, jakby ostrzegam, że teraz jakaś ta korekta jest bardziej możliwa niż normalnie. Czy ona zacznie się od tego poziomu, czy jeszcze jak w przeszłości, jak wam pokazałem, potrafiliśmy sobie jeszcze od tego sygnału pójść do góry o jakieś tam dwadzieścia pięć do trzydzieści procent. Teraz jesteśmy akurat tam no, około trzynastu procent nad tym. Oczywiście nie mam pojęcia, kiedy to dokładnie nastąpi. Po prostu pokazuję wam, dzielę się z wami tym wskaźnikiem, jaką on miał skuteczność w przeszłości, jak to wyglądało i już decyzję podejmijcie sami. Tak jak mówię, ja bym tego w żadnym stopniu nie shortował. To jest tylko takie ostrzeżenie, że teraz być może faktycznie nie warto jest grać na jakichś dużych dźwigniach, bo ta korekta jest teraz bardziej prawdopodobna niż normalnie. Więc takie po prostu ostrzeżenie, ale tak jak mówię, no kurczę, nie shortujcie raczej tego, tylko bardziej chodzi o to, żebyście zamknęli te longi z dużą dźwignią przynajmniej na ten tydzień, bo jak też kalendarz makroekonomiczny nam pokazuje, ten tydzień, właśnie mówię, że tak radziłbym odpuścić na tej grupie na Telegramie, we wtorek mamy dane C P I, w czwartek mamy dane P P I, więc może bujać. Tak to tutaj wygląda. Zresztą sami, kurczę, widzicie, tak? osiemdziesiąt siedem procent bez żadnej tak naprawdę większej korekty, tak? To się nam pokazał jakiś taki flash crash, tutaj spadliśmy na chwilę o te jakieś tam czternaście procent, ale w ciągu jednego dnia się z tego jakby szybko regenerowaliśmy, tak? Dodatkowo, to sami widzicie, co, co, co tak się dzieje na rynku, jakby jest ten faktycznie ekstremalna chciwość na rynku i każdy jest posikany, że tutaj a, zarobię pieniądze na kryptowalutach, tak? Taki jesteś mądry, a czemu nie byłeś taki mądry tutaj, co nie? Jak jakby wtedy sobie mogłeś tam zarabiać pieniądze na kryptowalutach i taki być mądrym. Teraz jak tutaj masz takie podejście chciwe, to jesteś jak jedna owca z miliona owiec. Wow, że teraz to każdy jest chciwy i mówi, że urosną kryptowaluty, tak? Gdzie byłeś tutaj? Jakby wiecie, o co mi chodzi, że jakby teraz, że tam sobie myślisz, że urosną, no to, to super, jesteś, no jesteś w większości, gratuluję. No, rozumiesz? Więc jakby, no po prostu uważajcie z tymi dużymi dźwigniami, coś tutaj może się dziać. I generalnie jak chciałbyś tak faktycznie ulepszać te swoje skille traderskie, właśnie nie popełniać głupich błędów, nie likwidować się, tylko z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc jakby ulepszać się i zarabiać coraz więcej, te swój kapitał pomnażać, no to myśmy z zespołem nagrali dla was taki darmowy kurs kryptowalut, tak, z codziennymi sesjami tradingowymi od takich topowych ekspertów w Polsce, który pozwoli ci ciągle generować fajne, stabilne dochody, tak. Do tego też dochodzi takie wsparcie merytoryczne, otrzymasz od swojego asystenta konta, którego możesz się pytać o różne rzeczy i generalnie ten kurs naprawdę jest bardzo fajny. Trzy tygodnie zajmuje około, żeby go sobie przerobić. Ja tutaj też brałem w nim udział, to jestem ja, hej, i mogę go polecić, więc link też masz w opisie i znowu jedynym takim warunkiem jest to, żeby sobie założyć te konto na Bybit z mojego linku. A jako że jestem jednym z największych jakby promotorów Bybita w Polsce, to macie jeszcze niższe prowizje niż jakbyście zrobili konto bezpośrednio na giełdzie. To jest też taki fajny symulator, że załóżmy, że masz tysiąc dolarów na start, twoja strategia generuje ci sześćdziesiąt procent jakby zwycięstw, grasz sobie mniej więcej na dźwigni razy pięć i przy ilości stu trade'ów na takim Bybicie zarobisz tysiąc osiemset czterdzieści pięć dolarów, gdzie na przykład na takim Binance zarobiłbyś już trzykrotnie mniej. No i dużo osób właśnie myśli tak, że a tam wszystkie giełdy mają małe jakby prowizje, no ale dobra, jak do tego dojdzie dźwignia, jak do tego dojdzie jakby nie tam dwa trady, trzy, tylko nie wiem, to się tak skumuluje, będzie ich sto, a i tak na tyle zakładasz tą giełdę, tak? I na dwa miesiące, tylko na cały cykl, parę lat, to ich nie będzie, to jest sto, nawet będzie ich dwieście, trzysta, czterysta, pięćset i to wszystko się skumuluje i już daje olbrzymie jakby różnice. A jak mówię, z mojego jeszcze linku masz jeszcze niższe prowizje niż tutaj, także nie czekaj, to jest naprawdę moja jedyna partnerstwo, w które realnie wierzę i po prostu ci się to opłaca.
Oprócz tego masz dostęp do moich właśnie wskaźników, comiesięczny airdrop, darmowy dostęp do sekcji V I P na Discordzie, comiesięczny turniej nagrody oraz, tak jak mówiłem, darmowy dostęp do Akademii Kryptowalut oraz też ten do trzydziestu tysięcy dolarów. I nie wiem, tam może masz te konto na jakimś Binance czy na innej giełdzie, serio, jakby już naprawdę opłaca ci się bardziej na tym Bybicie tradować. Binance jest, wiecie, jakby największą giełdą na świecie, oni już nie mają tylu bodźców, tylu takiej, takiej chęci, żeby po prostu tych ludzi do siebie zwerbować, a Bybit daje ci mnóstwo bonusów, lepsze po prostu warunki i jest według mnie serio lepszą giełdą i, i tyle. Więc to wszystko w tym odcinku. Dzisiaj mamy taki troszkę krótszy odcinek, po prostu takie powiedzmy małe ostrzeżenie, że nie chcę was mówić, że o, będzie korekta i teraz short all in. Chcę do tego tak podejść dojrzalej. Pokazuję wam po prostu to, co ja widzę, jak to spisywało się w przeszłości, ale też osobiście mówię, że jako, że to będzie jedna z największych jakby według mnie hoss w cyklu kryptowalut, to ja tego nie chcę shortować, po prostu ogarnijcie te duże dźwignie, bo może być po, potem może być płacz. To wszystko. Dziękuję za wysłuchanie i miłego poniedziałku życzę.